Okej, witam dzisiaj wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmu na kanale. I jak widzicie, Battlefield, ale filmik bardzo nietypowy, gdyż w dzisiejszym filmie zamierzam wam pokazać wszystkie easter eggi z najnowszego dodatku, czyli Aftermatha, właśnie do gry Battlefielda trzeciego. Mam nadzieję, że filmik mi wyjdzie, ponieważ easter eggi do tego dodatku są naprawdę bardzo, bardzo fajne i mam nadzieję, że również wam się spodobają. Wszystkie te easter eggi możecie wykonać sami, się, sami, ponieważ naprawdę są bardzo łatwe, a naprawdę bardzo fajnie zrobione i bardzo różnorodne. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, jak je znaleźć i gdzie je, <clears throat> można powiedzieć, zobaczyć, to bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Hej! Pierwszy easter egg, jaki mam wam do zaprezentowania, znajduje się na mapie Epicentrum. Epicentrum z tymi wszystkimi zniszczonymi budynkami. Musimy zrespić się technikiem, tak jest, do, potrzebny nas, nam jest technik lub ktokolwiek inny, który posiada jakieś materiały wybuchowe. I musimy zrespić się bardzo niedaleko spawnu amerykańskiego, czyli musimy być Amerykaninem. Jeżeli wszystkie te, te można powiedzieć, zadania zrobiliśmy, to jesteśmy już bardzo blisko odkrycia pierwszego easter egga. Musimy się udać tylko kilkaset metrów do punktu, w którym znajdziemy taką ścianę. Dokładnie musimy znaleźć tą ścianę i bo można powiedzieć bardzo destruktywnym podejściem do tematu, czyli rozwaleniem, znajdujemy tu coś takiego, czyli naprawdę gratkę dla fanów Dead Space'a. Jest to hełm Izaaka Clarka, nie wiadomo z której części, to jest w ogóle z serii Dead Space trzy. Nie możemy z nim, z nim wpaść w żadnej interakcję, nie da się go zniszczyć, nie da się go założyć. Jest on po prostu niezniszczalny, nie da się go nawet naprawić, więc można powiedzieć, że jest tylko nic nieznaczącym easter eggiem. Ale za to jakim? Naprawdę bardzo mi się ten easter egg podoba, naprawdę fajnie, że D I C coś takiego wprowadza do swoich gier i to jest naprawdę na plus. To jest pierwszy easter egg, przenośmy się do, przenosimy się do następnego. Kolejny easter egg, jaki znajduje się na mapie Epicenter, jest mniej więcej w jej samym środku, jest bezpośrednio związany z kampanią fabularną, ponieważ na pewno, na pewno znacie moment, w którym ten kapitan Miller, który jedzie w czołgu, zagląda, można powiedzieć, do, do kabiny i wyciąga z niej małego dinozaura, który zapewne dostał od syna. Jeżeli pamiętacie ten moment, to ten dinozaur znajduje się również na mapie z Battlefielda, właśnie na Epicentrum. Znajduje się on dokładnie tutaj, w tej pękniętej rurze, w samym środku tej mapy, gdzie znajduje się ten powalony dźwig i zniszczona autostrada. Jeżeli się do tego, do tej rury wczołgamy, jeżeli uda się nam do niej wczołgać, to możemy właśnie spotkać tam tego dinozaura, ten piękny dinozaur z tym samym napisem to dad, czyli dla taty.
Również jak w przypadku hełmu nie możemy z nim wpaść w żadną interakcję, nie możemy go rozwalić, nie możemy z nic z nim zrobić. Jest po prostu takim małym easter eggiem, który jest naprawdę bardzo, bardzo smakowity, ponieważ jak wiecie, takie smaczki z kampanii fabularnej nie często się zdarzają, nie często się zdarza, że twórcy po prostu implementują do gry coś takiego fajnego z kampanii fabularnej. Multiplayer się naprawdę bardzo fajnie i bardzo wyraźnie łączy z singleplayerem, co jest naprawdę na plus. To jest kolejny nasz drugi już Easter Egg. Żeby zobaczyć kolejny easter egg, yy, musicie być w armii rosyjskiej i zrespić się właśnie gdzieś blisko tego spawnu rosyjskiego. Yy, Easter egg jest bardzo oryginalny i bardzo fajny, yy, głównie przez to, że łączy się on z zupełnie inną yy, częścią gry Battlefield, a mianowicie Battlefieldem tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy, yy, czyli grą, która weszła tylko na konsolę. Nigdy nie ukazały się na P C-tach, za co bardzo żałuję, ponieważ była naprawdę fajna. Musi być również technikiem i znaleźć to małe okienko, które no nie będzie rozwalone, jak widzicie jest zakryte. W tym nie ma nic, a w tym jest naprawdę bardzo ciekawa i sowita zawartość. Patrzcie, co jest w środku. W środku tego okienka znajdujemy czołg i cztery screenshoty właśnie z tej odsłony Battlefielda, czyli z Battlefielda tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. E, można powiedzieć, że ten czołg jest, można powiedzieć, z okładki e, nawet tego Battlefielda, ponieważ e, ci, co ją pamiętają, na pewno zauważą, że ten czołg również był na okładce. E, kolejny naprawdę bardzo fajny easter egg, nie znaczący tak naprawdę nic, e, ponieważ nie gra on żadnej roli, tego czołgu się nie da w żaden sposób zniszczyć. E, tutaj jest w ogóle niewidzialna ściana, więc rzucając granat, granat się bardzo odbije. No i tak naprawdę to jest, to jest jeden z oryginalniejszych easter eggów, jaki kiedykolwiek widziałem w, w grze, ponieważ naprawdę no, wprowadzenie czołgu z drugiej wojny światowej do gry w teraźniejszości jest naprawdę, musicie przyznać, bardzo oryginalne. Hehehe. No i tak, to są chyba wszystkie easter eggi, jakie mamy do zaobserwowania na mapie Epicenter. Następny easter egg znajduje się na mapie Monolith Marquis i tam się teraz przenosimy. Kolejny easter egg znajduje się właśnie na tej mapie, na mapie Monolith Marquis, na której już jesteśmy. No i musimy się zrespić z jedny, w jednym z małych helikopterków Little Bird. Jeżeli chcemy poznać i zobaczyć ten easter egg, musimy się wznieść w powietrze i wylecieć na jeden z bardzo nieodległych i bardzo bliskich budynków, który znajduje się bodajże gdzieś tutaj. Ja pewnie będę go szukał godzinami, ponieważ nigdy sobie nie mogę, nie jestem w stanie zapamiętać, ale nie, jednak go znalazłem. Jednak jest. Znajduje się na nim kolejne bardzo, bardzo silne nawiązanie do jeszcze jednej z gier z, z produkcji DICE, a mianowicie do Mirror's Edge. Jeżeli ktoś z Was grał, to naprawdę musi wiedzieć, że tamto, to, tamto było naprawdę bardzo silne, bardzo silnie gra, Dawał nacisk na parkour. No i między innymi... Kto tutaj wyszedł? Kto tutaj nam wszedł? Nawet nie wiem, mam wyłączony interfejs, no mniejsza z tym. Jak widzicie, mamy bardzo silne nawiązanie do gry właśnie Mirror's Edge, czyli jednej właśnie z gier DICE'a. Buty te służyły naszej bohaterce, czyli Faith, właśnie do wspinania się po budynkach i bardzo fajnego, można powiedzieć, parkurowego stylu gry. Ktoś nam wszedł, jak widzicie, na serwer, pewnie będzie na filmie, nie będę go w żaden sposób... Cholera. Jezus, kto to był? Kto to mógł być? Dobra, mniejsza, jak najszybciej będę musiał się zwieść z tego serwera, bo widzę, że jednak mi tu nie będą chyba lubili. Yy, no więc, no więc tak jest, to jest nasz kolejny naprawdę bardzo, bardzo ciekawy yy, easter egg. Mam nadzieję, że również sami będziecie go w stanie sobie zobaczyć. Yy, bez problemu będziecie mogli sobie go ogarnąć. No i również do tego zapraszam, ponieważ to jest naprawdę bardzo fajne. Yy, to jest coś, to jest coś naprawdę, co DICE umie, czyli te easter eggi naprawdę bardzo mi się podobają. Yy, no i przejdźmy do kolejnego easter egga, znajdującego się na jeszcze jednej mapie. Okej, ostatni easter egg, jaki mam wam dzisiaj do zaprezentowania, znajduje się na mapie Market Talach, yy, Bazar Talach, nie pamiętam, jak się dokładnie ta mapa nazywa, przepraszam was za, za, za to, ale no, no tak się czasem zdarza. Yy, jest tu ze mną mój jeden z widzów, czyli Stasiek, bardzo go teraz serdecznie pozdrawiam. Jak widzicie, gania sobie snajperem z nożem, yy, ale jak, jak już mówiłem, mam wam zamiar pokazać kolejny easter egg. Yy, potrzebujemy tej haubicy, czyli Smawa, i jesteśmy na mapie oczywiście yy, Market Talach. Yy, w jednym z korytarzów, w którym się teraz znajdujemy, yy, znajduje się coś takiego, coś takiego, taka można powiedzieć tablica, taki, nie wiem, płachta blachy yy, zatopiona w tym piasku. Yy, no i jeżeli wszyscy myśleli, że M W trzy to jest jedyna część gry, yy, w której może znajdować się misiek, to są naprawdę w głębokim błędzie, ponieważ pod tą małą, malutką yy, płachtą blachy znajduje się nasz misiu, nasz misiu, którym również nie da się w niej, yy, wpaść w żadną interakcję. Yy, ma ładne i piękne serduszko na klacie. Yy, jak widzicie, nasz yy, widz również wpada, próbuje go zabić, ale nic się mu nie udaje. Yy, nie ma takiej możliwości. Yy, misiek jest po prostu niezniszczalny. Yy, można na, nawet na nim wykonać teabagging, nic się z nim nie stanie. Yy, jest kolejnym easter eggiem, który tak naprawdę został wprowadzony do gry tylko po to, yy, żeby gracze się nim podniecali. Może coś ma fajnego napisane na ta, na, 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 na mm, metce. Yy, Shishiro, Hihiro, nie wiem, co to tak naprawdę ma znaczyć. Yy, pewnie jakaś ekstrawagancka firma, ale tak naprawdę nie wiem. Yy, I to by było tak naprawdę na tyle z dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jest w formie takiego mini, mini specjala. Yy, no i mam nadzieję, że mimo iż nie został wykonany w żaden sposób profesjonalnie, to myślę, że wam się podobał, ponieważ yy, zawsze to jest jakaś odmiana od zwykłych let's play i nie wiem, unboxingów. Yy, a więc jeszcze raz bardzo wam dziękuję za to, że oglądacie, że subskrybujecie kanał, no i na pewno coś takiego jeszcze będzie, coś takiego jeszcze yy, na kanale zorganizuję. Jak widzicie, mamy tutaj z widzem naprawdę świetną zabawę, z naszym misiem, yy, bardzo fajnym, różowiutkim, yy, ale ja już się z wami żegnam, pozdrawiam was bardzo serdecznie i ciepło w ten zimowy czas. Yy, cześć, czołem, do usłyszenia następnym razem.